Osiedle City Park to zespół sześciu nowoczesnych budynków mieszkalnych. City Park łączy w sobie wszystko, co niezbędne do wygodnego i komfortowego życia. Wysoki standard, doskonałą komunikację oraz świetną lokalizację. Wszystkie mieszkania od pierwszego piętra mają przestronny taras, balkon lub loggię. Osiedle położone jest w centrum miasta, w dzielnicy Gdańsk Zaspa, jedynie dwa i pół kilometra od morza. Dla wygody mieszkańców zaprojektowano tereny zielone, małą architekturę, plac zabaw oraz wielofunkcyjne boisko. W każdym budynku na dwóch najniższych kondygnacjach znajdują się hale garażowe z piwnicami. Dostępne są też ogólnodostępne miejsca postojowe. Każdy z budynków osiedla City Park posiada przestronny hol z portiernią, przy którym znajduje się pokój pocztowy oraz wózkarnia. Niewątpliwym atutem osiedla jest położenie. Widoki na park i morze zachwycają.